Z okazji, że mój przyjaciel Paweł Nabereźny obchodzi w tym tygodniu urodziny, chciałem mu złożyć osobiście życzenia osiemnastkowe. Wszystkiego najlepszego, Paweł, i wszyscy ci ludzie, którzy są dookoła, również chcieliby ci życzyć wszystkiego najlepszego. Także jesteśmy w Warszawie i stąd będziesz miał nagranie.
Wszystkiego najlepszego, Paweł! Wszystkiego najlepszego, Paweł!
Wszystkiego najlepszego, Pablo. Życzę ci Paweł Krzesło. Pozdro.
Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności. Czego sobie życzysz, Paweł? Buziaczki. 100 lat, Pablo! Happy birthday!
Eid Milad Said.
Wszystkiego najlepszego, Paweł!
Siema Paweł, wszystkiego najlepszego, życzę ci Gracjan, dużo wódki, laseczek, picia, wpadnę do ciebie na tą 18, jak nie z Patrykiem, to później. To życzę Gracjan z Warszawy, pozdrowienia.
Siema Paweł, życzę ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego, samych gorących dziewczyn, super imprezy i w ogóle wszystkiego co najlepsze. Siemka.
Dzień dobry, dobry wieczór, witam z zadowoleniem, jest godzina W, 14 stycznia 2012. Dzisiaj chciałbym złożyć życzenia dla pana Pawła od artystów. Podejdź tutaj, podejdź mój najmilszy.
Z centrum Warszawy.
Tak, z centrum Warszawy. My jesteśmy mniej znani.
Pamiętaj, Paweł, jeszcze 18 takich zim, a będziesz mógł iść w życie jak w dym.
ale całkiem dobrze, tak. <laughs>
Koniec.
Najlepsze.
Cześć. <laughs> Jeszcze raz. Nie chcę powiedzieć. Cześć, Paweł, tutaj Kazyaka. Kończy 18 lat, więc życzę ci wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo kasy, dużo dziewczyn, dużo lasek, dziewczyn. Żebyś był szczęśliwy, zdrowia przede wszystkim. No i to wszystko. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, Paweł.
No także Paweł, wszystkiego najlepszego jeszcze raz ci składam. Życzyli ci życzenia Japońce, że tak się wyrażę, czy pan Krzesło, Arabowie. Także do zobaczenia w Koszalinie i jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin. Trzymaj się, Paweł. A prezentu i tak nie dostaniesz. Pa!
No ale osiemnastka.
Co jest kurwa osiemnastka? Ty słuchaj, co ja tu mówię.